Dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry, witam wszystkich. To jest kamera teraz.
Tak.
No, nie patrzyłem się tam jeszcze.
Dawno mnie nie było na kanale.
My dzisiaj mamy Norberta, Gierczunia, Eksperymentunia z Ogniunia. To nie było śmieszne.
Uwaga! Wszystkie eksperymenty i sztuczki przedstawione w tym odcinku powstały w kontrolowanych warunkach. Nie próbuj ich powtarzać. Wielkie dzięki i miłego oglądania. O cholera!
Wow, jesteś popularny i się dziwisz, że milion osób cię zobaczyło. No, jak ludzkość widzi, że jakiś debil próbuje się podpalić, to wszyscy chcą zobaczyć to, więc... Jej!
A teraz zaczynamy! Kiedy przeprowadzamy doświadczenia z ogniem,
Przejście ogarnął i nie ma tego, takiej zaciętej klatki.
Tu mam gaśnicę, a tu pustą szklankę.
Czyli
Proste wytwarzanie dwutlenku węgla za pomocą reakcji chemicznej.
dwutlenek węgla jest cięższy od powietrza, chyba że nie uważaliście na chemii, to wtedy nie. Czyli jeżeli on będzie miał stół i ileś tam dwutlenku węgla w szklance, to on tam sobie będzie. I teoretycznie będzie mógł go wylać, bo dwutlenek węgla będzie cięższy od powietrza, ale on zrobił z tego eksperyment na YouTube'a.
No. Dość wiadomo, ale no dobra.
Dla tych, którzy nie nauczali na chemii, to jest może dla tych.
Tak. To jest takie, kiedy jesteś debilem, masz sprawdzian, jak zrobić z chemii dwutlenek węgla, a jesteś na rozszerzonej i po prostu musisz wykonać to w pracowni z określonymi substancjami i szukasz jakiejś substancji. No to właśnie to jest poradnik dla takich osób.
Wspominałem, jest bezpieczny, prosty i każdy z was może...
I macha naczynie z pełnym. Tak przelewa.
Nie wiem, bardziej teraz on mówi, że każdy może spróbować, nie? A czekaj, a cofnijmy się o 2 minuty tego materiału. A co my tu mamy?
Wszystkie eksperymenty i sztuczki przedstawione w tym odcinku powstały w kontrolowanych warunkach. Nie próbuj ich powtarzać.
Warunkach. Nie
Nie próbuj ich powtarzać.
A teraz skipnijmy 2 minutki.
Bezpieczny, prosty i każdy z was może sprawdzić to na własną rękę w domu.
Każdy może was sprawdzić własną rękę.
Eksperyment numer 2. Tym
A gdzie wcześniej napisał, że nie.
Że lepiej nie sprawdzać.
99% metanolu, wykonując z niego miniaturowy miotacz płomieni. A potrzebne nam będą
Co się robi z alkoholem w wysokiej temperaturze? Spala się. Wow.
2, 1. O, zatkało się. Jak widzicie, eksperyment jak najbardziej zaliczony.
Bardziej by nie nazwał tego miotaczem płomieni.
Mamy piękny
A ja bym się zapytał, gdzie to jest element eksperymentu. Skończyły mi się krople do nosa. Mamy metanol w domu?
Chyba tak.
No dawaj, eksperyment robimy. Czemu?
Patrz, mamy dużo metanolu. O kurde.
2, 1.
I uciekł.
No i próba numer 3.
I jak widzicie, eksperyment zaliczony. Próbowałem.
Ciepłe powietrze wydostawało się, stworzyło ruch odśrodkowy, który odepchnął butelkę. Przecież jakby to powiedział, to już by było to może coś do jakiegokolwiek eksperymentu, bo byłby wniosek.
Tak.
3, 2, 1.
Reklama.
Jak to działa? Potrzebne nam będą
Zapalmy coś łatwopalnego, co się stanie? Eksperyment.
9-woltowa bateria oraz metalowa wełna, czy też wata.
Myślę, że zapali się.
Dostaniecie coś takiego na przykład w sklepie budowlanym.
Nie no, wygląda ładnie chociaż.
Chociaż tyle.
Może gdyby nie te reklamy co 2 minuty, to byłoby ładniej.
No. W sumie ta czujka pożarowa to nieźle musi być zjechana, bo jak gdyby odpalał zapalniczkę, no i ta czujka nic nie reagowała.
No i chyba sami musicie przyznać, że
Robił właściwie ten, wiesz, ten swój cały miotacz płomieni z etanole i piekacza do nosa i nic.
I nic.
I właściwie on musi mieć wyłączoną raczej, albo po prostu nie ma w studiu i tylko dla beki powiedział.
o niesamowitych właściwościach. Jak widzicie, załamuje ona światło i powoduje
Wow. Jej. Nikt naprawdę tego nie wiedział.
lustrzane odbicie, a ta ciecz ma wzór chemiczny H2O.
Naprawdę.
Tak, to jest.
Nieprawda, bo to jest pewnie kranowa, która ma milion związków w sobie.
Więc sprawdźmy to. 3, 2, 1.
Czemu tak się robi? Zrobił mu jak gdyby kołnierz, który szybciej się, raczej wolniej się spala, aniżeli zawartość, która znajduje się w środku.
O kurde! Pali się! Efekt jest niesamowity, powstaje potem sporo dymu, nawet kółeczka, dużo bąbelków i z jakiegoś powodu ten zimny ogień pod wodą nie gaśnie i mam nadzieję, że nie włączy nam czuje.
Nie, to na pewno już ten czynnik jest wyłączony, nie? Jakby... <laughs> I'm sorry, ale...
W tym eksperymencie spróbujemy zrobić prawdziwego firebola. Jeżeli będę go dość szybko przerzucał, to nie ulegnę poparzeniu, ale gdybym trzymał go trochę dłużej, auć, no to właśnie wtedy zaczyna powoli parzyć. Bol.
No ta wata podpalona spadając odepchnęła ten tlen spodnie, przez co przypuszczając nie miała się już tam co palić, po prostu mógł tym sobie odbić.
No to.
Na gwóźdź programu.
Powinien tą gwóźdź wsadzić. Ja myślę po prostu, że tam powstało się powietrze, które pod wpływem temperatury się rozszerzyło i zaczęło uciekać tą cienką szyjką. On znowu coś z tym rakietowym tym...
Dobra. Nie wiem.
Nie komentuję.
1. Wow!
Samo prawie będzie.
Upewnijmy się na największej butli.
Mógł wziąć beczkę. Nie macie gdzie wydostawać, teraz zaczyna się wydostawać i wytwarza dźwięk.
No! Oczywisty wniosek z tego eksperymentu jest taki, że opary stężonych alkoholi są bardzo łatwopalne i trzeba z nimi uważać.
Czekaj! Zrobię przybliżenie na materiale teraz.
Nie, wcale nie wiadomo.
tak, to pamiętajcie koniecznie o łapce w górę, dajcie znać w komentarzach, jakie chcielibyście
No nie wiem, ja bym chciał eksperyment jakiś zobaczyć.
Nie ujrzałem żadnego.
Ja tylko pierwszy.
A, tak, pierwszy.
Nie, nie było eksperymentu, zawiedliśmy się ponownie. Polecam... Eksperymenty z ogniem. Podpalmy coś, co się pali 4 razy!
A!
I sprawdzajmy godzinę, to 4 razy. No nic, moi drodzy, dzisiaj tylko jeden film, żeby nie przegrzać tutaj mojego powrotu po przerwie dwutygodniowej.
O!
Więc, moi drodzy, zobaczyliśmy sobie Disa, który jak zwykle tytułami mówi co innego niż jest na ekranie. No i co? Nie mam co tu więcej komentować, bo ten film był taki...
Był taki jodny.
Taki dopuszczalny.
<laughs>
Nie. Taki film, którego nie ma sensu włączyć, jeżeli miałeś już chemię.
No. Nie jest chemia takie.
Miałeś chemię, miałeś fizykę, nie włączaj tego filmu.
Okej, fajnie jest, jak nauczycielka puszcza i pokazuje ci te eksperymenty, co nie? Że no, w sumie tak, takie wyjdźcie się zajmijcie, ja nie wiem, pogram sobie w pasjansa na komputerze, a wam puszczę to z laptopa.
Nie, coś się dzieje, nie gada tylko, nie? Ale tu mieliśmy 4 razy spalanie tego samego, tylko że w innych pojemnikach.
W innych pojemnikach oraz o innych tych.
O innych ilościach.
Tak, pojemniki, ilości i materiały, bo jeszcze ta kula fireball.
I nic więcej. A, to jeszcze. Tak naprawdę wszystko się łatwo spalało w sumie. Zobaczmy, co się pali.
Czekaj, polany coś alkoholem i zapraplowym.
Dobrze, to zaproponuję tytuł do tego filmu, zamiast tego tutaj. Sprawdzamy, co się pali. Byłem w szoku. O, lepszy tytuł.
O.
Bardziej adekwatny.
My tak. Robimy jeden eksperyment.
Robimy eksperyment, a potem patrzymy, jak się pali alkohol. Dobrze. To jest na tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ten komentarz był ambitny. <laughs>
No. Dużo włożyli w to serca.
Tak. I chęci. I pół lodówki, żeby on tu przyszedł.
<laughs> I pół lodówki.
Więc docencie to w komentarzach, w łapkach.
No, okazuje się, że jem więcej aniżeli on. Tak, pół lodówki mu zjadłem. Tak po prostu.
Właśnie. No. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się najprawdopodobniej za tydzień z Noirem i Żółwik.
No. Trzymajcie się.